Konwencja Sławomira Mentzena w Bełchatowie za nami. To było wydarzenie pełne emocji, mocnych słów i ostrych diagnoz. Z mównicy padły bezkompromisowe wypowiedzi wymierzone w Unię Europejską, rządzących oraz polityczny establishment. Zebraliśmy dla Was najciekawsze fragmenty tych ognistych przemówień. Sprawdźcie sami, kto i o czym mówił najostrzej. Jedno ze swoich najmocniejszych przemówień miała Ewa Zajączkowska-Hernik, która nie zostawiła suchej nitki na unijnych elitach, rządzie Tuska i polityce masowej migracji. Padły mocne oskarżenia o sprowadzanie zagrożenia na Europę i brutalna diagnoza sytuacji, w jakiej znalazła się Polska. To jest wojna! Grzmiała z mównicy, wzywając do mobilizacji. Według niej jedyną nadzieją na normalność w Polsce jest Sławomir Mentzen. Czy rzeczywiście ma szansę pokonać obecny układ? Czy jego prezydentura mogłaby odwrócić bieg wydarzeń? To wystąpienie trzeba zobaczyć.
Cieszę się, że w końcu jest szansa na coś nowego w polskiej polityce. Jest szansa na świeżą krew i nową jakość w polityce. Jest nowa nadzieja na realną zmianę i nie mogę się jej doczekać. To, szanowni państwo, jak Sławek ciężko pracuje w tej kampanii, jak przekracza swoje własne granice. To, jaką wytrzymałością i determinacją się wykazuje, jednocześnie motywując nas, swój zespół do bardzo ciężkiej pracy i nauki, pokazuje, jakiego możemy mieć prezydenta. I nareszcie, nareszcie prezydent może być liderem, a nie kukłą, którą usadzi prezes partii albo szef innego państwa, gdy nie spodoba mu się nasza polityka zagraniczna. Najwyższy czas na politykę zagraniczną opartą o nasz interes narodowy. Niezwykle cenię w Sławku to, jak bardzo potrafi skupić się na jakimś celu i dążyć do jego realizacji. I kochani, wybory to nie jest cel sam w sobie. Celem jest przywrócenie w Polsce normalności. Celem jest przywrócenie Polsce godności, by Polska wreszcie była państwem podmiotowym, który będzie równym partnerem do rozmów międzynarodowych. Chodzi o to, by ponad Polską nic już nie było ustalane, by nic nie było ustalane ponad naszymi głowami. Celem jest wzrost gospodarczy. I szanowni państwo, celem jest bezpieczeństwo. No właśnie, bezpieczeństwo. Zobaczcie, co się dzieje na świecie. W tym całym kotle geopolityczno-gospodarczym jest jedno miejsce, gdzie wszystko jest robione nie tak jak trzeba, inaczej niż nakazuje logika, inaczej niż nakazuje zdrowy rozsądek, niż nakazuje rachunek zysków i strat, czy wspomniane bezpieczeństwo. Na całym świecie jest jeden kontynent, który na własne życzenie ściąga sobie na głowę ogromne zagrożenie. Kontynent, który na pełnej świadomce sprowadza na swój teren morderców, terrorystów, gwałcicieli, handlarzy bronią, narkotykami, dziećmi i kobietami. I to jest Europa.
Europa, która społecznie gnije, obumiera na swoje własne życzenie. Europa, która nie jest bezpiecznym miejscem do życia. Ponad naszymi głowami ustalają sobie przepisy, dzięki którym będą równomier- równomiernie rozdzielać swój problem. Bo jeżeli w Niemczech jest źle, we Francji jest źle, w Hiszpanii jest źle, to w Polsce też ma być źle. A jak Polska się na to nie zgodzi, to zapłaci karę. Tylko my mówimy wprost. Nie, nie godzimy się na to. W Polsce nie będzie dochodziło do takiej sytuacji. Czy Polska ma być państwem, w którym kobieta boi się wyjść wieczorem z domu? Albo państwem, w którym młode dziewczynki są uczone, żeby po zmroku nie opuszczać swojego domu, bo mogą zostać zgwałcone? Czy Polska ma być państwem, w którym rodzice boją się, że ich dzieci nie wrócą bezpiecznie do domu ze szkoły? Czy Polska ma być państwem, które w imię poprawności politycznej poświęciło kobiety i oddało je w ręce agresorów? Tak czy nie? Drodzy panowie, czy takiej Polski chcecie dla swoich żon, córek, matek czy sióstr? Lewacka ideologia próbuje od wielu lat wyprać wasze mózgi i odebrać wam rolę, do której zostaliście stworzeni. Rolę obrońców waszych rodzin. I apeluję do was, nie poddawajcie się tej ideologii, nie wierzcie jej. Gdy będą chcieli zniszczyć nasz kraj, uderzą w rodzinę, uderzą w wiarę, bo to one są siłą naszego narodu. Polska jest bastionem normalności i tak ma pozostać. Tylko żeby Polska została bastionem normalności, musimy pogonić jak najdalej tych, którzy teraz nami rządzą i którzy mają wpływ na nasze życie. Należy wreszcie im ten wpływ odebrać raz na zawsze. To jest wojna, to jest wojna z lewacko-liberalnymi elitami, które prowadzą nas w przepaść. Te elity albo są skorumpowane, albo są ślepe na zagrożenie. I teraz postawcie sobie jedno pytanie. U boku jakiego przywódcy chcecie stanąć? Czy ma to być tęczowy, leniwy Rafał, który z Donaldem Tuskiem kłamie tak perfidnie, że to już nosi znamiona jakiejś socjopatii? Ci dwaj wmawiają nam, że Polska nie przyjmie ani jednego imigranta w ramach rocznych planów zarządzania migracją. Tylko problem polega na tym, że Komisja Europejska ma ich zdanie kompletnie gdzieś.
Klamka zapadła, pakt migracyjny wchodzi w życie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a Tusk i Trzaskowski nie mają w tym wątku, w tej sprawie absolutnie żadnego znaczenia i nie robią nic, żeby pakt migracyjny wycofać. A może chcecie Karola Nawrockiego, obywatelskiego kandydata PiSu, tego samego PiSu, który w ramach, e, czy w czasie swojego rządu, jak wskazuje raport Najwyższej Izby Kontroli, wydał trzysta sześćdziesiąt sześć tysięcy wiz obywatelom krajów muzułmańskich i afrykańskich, nie sprawdzając w ogóle, kto przybywa do Polski. Wszyscy w tej, w tej wojnie chcemy stanąć u boku odważnego przywódcy, z którym mamy szansę obronić nasz kraj, nasze ul- bezpieczne ulice, których tak bardzo zazdrości nam Zachód Europy, nasze narodowe D N A, wartości, język, wiarę, które kształtowały nas przez ponad tysiąc lat. I takiego przywódcę widzę w tobie, Sławku. Tylko z tobą, naszym prezydentem, Polska może pozostać krajem, w którym nasze dzieci będą dorastać bez strachu, a kobiety będą mogły czuć się bezpiecznie.
Podczas konwencji mocne przemówienie miał również Krzysztof Bosak, który nie gryzł się w język i punktował hipokryzję politycznych elit, które co kampanię zmieniają poglądy. Podkreślał, że Konfederacja pozostaje wierna swoim zasadom. Mocno uderzył też w Unię Europejską i wezwał do realizacji polityki Poland First. Europa musi podnieść głowę, a ma ją schyloną przed biurokratami z Brukseli, grzmiał Bosak. Nie zabrakło też konkretów o planach kampanijnych i tym, jak Mentzen chce dotrzeć do Polaków.
Ile razy można głosować na tych, którzy jedno mówią, drugie robią? Ile razy można głosować na tych, którzy rotują między partiami politycznymi mającymi rzekomo sprzeczne programy? Ja jak byłem nastolatkiem, pamiętam rozczarowanie A W S-em. Później kolejne rozczarowania PiS-em i Platformą. Dość tego! Czas na poważną ofertę wyborczą. Polska prawica nie może być kojarzona z klubem przegrywów i zdrajców. Polska prawica ma w tych wyborach prezydenckich poważnego, pryncypialnego kandydata. To jest Sławomir Mentzen. Sławomir Mentzen, podobnie jak większość z nas tutaj na sali, nie musi co kampanię zmieniać swojego programu. Nie musi co kampanię wymyślać nowych uzasadnień dla całkowicie sprzecznych argumentacji, głosowań. Ponieważ my mówimy to samo i mieliśmy rację. W miejsce niekończących się frazesów o jedności, o europejskiej rodzinie, współpracy transatlantyckiej, nie mam nic przeciwko, byle na zdrowych zasadach. Musi się pojawić agenda, którą można by nazwać Poland First. Po pierwsze Polska. To było jedno z haseł naszej poprzedniej kampanii wyborczej.
Musi się pojawić hasło Make Europe Great Again. Europa musi podnieść głowę, a mają schyloną przed biurokratami z Brukseli. Musi się pojawić na nowo pojęcie interesu narodowego, dumy narodowej, otwartości na to, że czasem będzie konflikt, że niektóre negocjacje nie skończą się udawanym sukcesem, tylko się wstanie od stołu, kiedy nie ma propozycji dobrego dealu. Donald Trump rozumie to doskonale. Nie rozumieją tego przywódcy w Europie, ale jestem pewien, że będzie rozumiał to Sławomir Mentzen. Proszę Państwa, zmienił się też mocno klimat w polityce energetycznej. Nie wiem, czy wiecie, ale nowym sekretarzem do spraw energii w Stanach Zjednoczonych jest człowiek, który gdyby był Polakiem, siedziałby z nami na tej sali. Jeździł na takie konferencje, kwestionował to, co w Ameryce jest odpowiednikiem Europejskiego Zielonego Ładu. Opiera się na ludziach, którzy liczą pieniądze, którzy liczą produkcję energii, a nie liczą lans na klimatystycznych konferencjach. My możemy w Polsce i w Europie zrobić to samo i musimy to zrobić. Za granicą tą politykę nazywa się, którą nam narzucają, net zero, czyli że mamy niby stworzyć taki system gospodarczy i ekonomiczny, że netto nie będziemy nic emitować. To jest, proszę Państwa, niemożliwe. To się opiera po prostu na iluzji, na oszustwie. My iluzję i oszustwo odrzucamy. Nie odrzucamy troski o środowisko, ale są jeszcze wartości obok tego. Bezpieczeństwo energetyczne i dostępne ceny energii, tak żeby biznes się rozwijał, żeby ludzie chcieli inwestować. Pomysł taki, że wyprowadzimy cały przemysł na Ukrainę albo w ogóle poza Europę, a my tutaj będziemy jakimś zielonym, klimatystycznym rezerwatem bawiącym się w fanaberie ideologiczne. To jest absolutnie droga donikąd. Trzeba to mówić wprost. Odrzucamy to. Możemy być narodem prekursorów. Jeżeli jakiś inny naród w Europie nas wyprzedzi, może będzie drugi, to trzeba definitywnie odrzucić, postawić na bezpieczeństwo energetyczne, na stabilność tego całego systemu, na normalne, policzone, jeżeli chodzi o relacje koszt-efekt, sposoby produkcji energii. Ten miks energetyczny może być zróżnicowany, ale ceny mają być przewidywalne, a nie, że nikt już nie wie, na co może liczyć. W kontekście bezpieczeństwa nie sposób nie zwrócić uwagi chociaż przez moment na kwestię demograficzną. Jestem dumny z tego, że na tej konwencji i Sławomir Mentzen pojawia się ze swoją rodziną i ze swoimi dziećmi i ja mogę się pojawić z Kariną i ze swoimi dziećmi.
I że u nas nie ma cancel culture, kultury wykasowania wymierzonej w dzieci. Proszę Państwa, jak demografia ma się odbudować, jeżeli dzieci nigdzie nie widać? My musimy mieć odwagę pojawiać się ze swoimi rodzinami i pokazać to, że da się być człowiekiem zaangażowanym, jednocześnie mieć rodzinę, mieć dzieci i wspierać jeszcze innych, którzy potrzebują pomocy. Żebyśmy w tej sytuacji niestabilności podali sobie nawzajem rękę, mogli na siebie liczyć i nie wahali się, czy można mieć jedno dziecko więcej. Nie ma, proszę Państwa, i potwierdzi to każdy generał, państwa zdolnego emanować swoją siłą w sferze obronności, jeżeli nie ma bazy demograficznej i witalnej populacji. Nie da się uwiądu własnej populacji uzupełnić imigrantami. To jest jak kokaina dla demografii. Na krótką metę może dawać podbicie wskaźników, na dłuższą metę jest tylko gorzej. Musimy odbudować własną obronność, musimy odbudować własne bezpieczeństwo energetyczne, musimy na nowo rozkręcić gospodarkę, musimy odbudować naszą demografię. I do tego wszystkiego potrzebna jest nadzieja i optymizm, które widzę w was tu na tej sali i wśród naszych wyborców. I tym musimy zarazić cały naród. Do tego jest też potrzebne zdrowe podejście do spraw kulturowych. Potrzebny jest pewien normalny porządek wartości. I nie trzeba być konserwatystą, żeby odrzucać najgorsze fanaberie tak zwanej ideologii woke. My mówimy w Polsce lewactwo, ale za granicą mówią woke. Nie wiem do końca dlaczego. Uważają, że to jest coś z przebudzeniem. To trzeba odrzucić, proszę Państwa. Niech nas nie zmylą nowe nazwy. Te fanaberie są znane, pojawiają się co kilka lat w nowej odsłonie, a my musimy być mądrzy i czerpać z mądrości poprzednich pokoleń. I zrobimy to. Żeby to wszystko osiągnąć, potrzebujemy, zanim jeszcze większość parlamentarna i mądry, dobry rząd, potrzebujemy prezydenta, który będzie ostoją Rzeczypospolitej, rzeczywistym strażnikiem interesu narodowego, rzeczywistym strażnikiem konstytucji i praworządności, nie jakiejś wąskiej doktryny w świecie prawniczym. Potrzebujemy człowieka odważnego, upartego, pryncypialnego, opanowanego. I takim wiem, że jest Sławomir Mentzen. Takim go poznałem. Potrzebujemy Sławka w drugiej turze. Potrzebujemy zwycięstwa, niezależnie czy z Bonżurem, czy z Nawrockim.
Potrzebujemy zwycięstwa następnie w wyborach parlamentarnych. Wierzę, że to jest możliwe. Zróbmy to razem. Zróbmy to dla naszych dzieci i dla naszych rodzin. Dziękuję bardzo.
Swoje przemówienie miał również Konrad Berkowicz. W swoim stylu, z dużą dawką ironii, punktował absurdy unijnej polityki i bezlitośnie wytykał błędy europejskich elit. Nie zabrakło ostrych słów, trafnych ripost i celnych porównań, które rozbawiły, ale i dały do myślenia. A na zakończenie? Jak przystało na Berkowicza, żart o socjalizmie, który rozbawił całą salę.
Tu jest siła, to jest moc, czuć, czuć tą moc, no prawie jak z elektrowni Bełchatów, albo więcej, jak z wnętrza atomu. Tu jest siła, bo uśmiechniętym widzicie, że już rzednie powoli mina, tam energii nie ma, czasem im skapnie tam przy zimowym słoneczku z fotowoltaiki, prawda? Ale tam już <laughs> energii nie ma, proszę państwa. Tu jest siła, tu jest siła, a wy, elity, tej siły już nie powstrzymacie. Widzi to cała Polska. Ale upewnijmy się na początek, czy ta siła jest odpowiednio skierowana, prawda? Bo siła może być różnie skierowana, więc zapytam, czy chcecie wysyłać naszych żołnierzy do walki za wschodnią granicą? Czy chcecie, żeby z waszych ciężko zarobionych pieniędzy finansować Ukraińcom zasiłki i emerytury? Czy chcecie może otworzyć szeroko granice na przybyszów z innych kultur, żeby nasze ulice wyglądały jak ulice na zachodzie? Czy chcecie może zrezygnować z samochodów, samolotów, jedzenia mięsa, zniszczyć przemysł, zniszczyć gospodarkę w imię ideologii klimatyzmu? No to już wiemy, czego nie chcemy. <laughs> Ale przydałoby się powiedzieć, czego być może chcemy. Więc pytam, czy w czasach totalizmu chcecie przywrócenia wolności słowa i wolności osobistej? Czy w czasach socjalizmu, biurokracji, wysokich podatków chcecie przywró- przywrócenia własności i wolności gospodarczej? Czy w czasach prania mózgów naszym dzieciom ideologią gender i L G B T chcecie powrotu normalności? Wy tego chcecie, ja tego chcę i wiem, że chce tego Sławomir Mentzen. Ale są ludzie, którzy mówią, no wy tego chcecie, my wierzymy, widać, że chcecie, tyle lat walczycie, nie sprzedaliście się. Ale to jest niemożliwe. Tego zrobić się nie da. Ale Albert Einstein mówił, że zawsze jest tak, że wszyscy mówią, że czegoś nie da się zrobić i wtedy przychodzi ktoś, kto o tym nie wie i robi to. Ja wam zdradzę tajemnicę, bo ja znam już parę lat Sławka, on ma ogromną wiedzę, ale tego, że tego nie da się zrobić, akurat nie wie. On tego nie wie i on to zrobi!
Kończąc, czas przywrócić normalność, bo chyba wszyscy podpiszą się pod słowami zaglądali do kufrów, zaglądali do waliz, nie zajrzeli do... I tam miałem socjalizm. To wy powiedzieliście, jakby komisja etyki pytała. Do zobaczenia w wolnej Polsce. Dziękuję bardzo.
Konwencja Sławomira Mentzena za nami, a emocje wciąż nie opadły. Padło wiele mocnych słów, ostrych diagnoz i wyrazistych zapowiedzi. Nie da się ukryć, że popularność Mentzena w ostatnich tygodniach rośnie w zawrotnym tempie. Czy to przełoży się na wyniki wyborów? Czas pokaże. A jak ty oceniasz te przemówienia? Które zrobiło na tobie największe wrażenie? Podziel się swoją opinią w komentarzu.